Rozpoczynając serię spotkań, zarówno z ratownictwem medycznym, nie można ominąć tematu pierwszej pomocy. I na tym też się skupimy. Zajrzymy na szkolenia z pierwszej pomocy, zajrzymy na kursy kwalifikowanej pierwszej pomocy dla strażaków czy policjantów. Ale na początku chciałbym, żebyście się teraz zastanowili. Mówimy o bezpieczeństwie, ten portal poświęcony jest bezpieczeństwu, a więc bezpieczeństwo w ruchu drogowym jako takie wprowadzenie. Gdzie w swoim samochodzie macie kamizelkę odblaskową? Dałem Wam trzy sekundy do namysłu. I gdzie znaleźliście swoją odblaskową kamizelkę? Zapewne w bagażniku. Wyobrażacie sobie, że stewardesa mówi pasażerom: szanowni państwo, lądujemy awaryjnie, ale przykro mi, bo kamizelki ratunkowe są w luku bagażowym. Oj nie, jak najszybciej przełóżcie na samym początku tą odblaskową kamizelkę albo do bocznej kieszeni waszych drzwi, albo wsadźcie sobie ją bezpośrednio pod siedzenie kierowcy, żebyście byli bezpieczni i żebyście byli bezpieczni. A jeżeli już o wyposażeniu samochodu, to kolejne pytanie konkursowe. Gdzie macie apteczkę? Leży na podszybiu, na tylnym podszybiu? Szybko, ale to bardzo szybko schowajcie ją do bagażnika albo schowajcie ją w szybko dostępne miejsce, ale niech nie będzie to apteczka, która w sytuacji zdarzenia drogowego może zrobić Wam krzywdę. Pamiętajcie o tym, że przy gwałtownym hamowaniu takie luźno poruszające się przedmioty zachowują się jak pocisk rakietowy. Co do apteczki, to zapewne takich w samochodzie nie macie. No, byłaby trochę za duża i jest pewnie trochę profesjonalna, natomiast może się okazać, że będzie Wam potrzebna trochę mniejsza. I tu warto, ale to warto od czasu do czasu zajrzeć do tego naszego plastikowego pojemniczka, czy na pewno znajduje się tam wszystko, co powinno się w apteczce pierwszej pomocy znajdować. Jeżeli dostaliście ją razem z samochodem, to ma już trochę lat. Jeżeli kupiliście ją przez przypadek na stacji benzynowej, to też warto sprawdzić, czy na pewno jest tam odpowiednie wyposażenie. Czy są dobrej jakości rękawiczki, te rękawiczki, które będą Was chroniły przed ewentualnymi zagrożeniami. Czy macie podstawowe środki opatrunkowe, a nie waty? Czy nie ma tam przypadkiem żadnych leków albo niepotrzebnych elementów? Czy macie tam koc termiczny, który może się przydać w najróżniejszych sytuacjach? Nie tylko w sytuacjach zagrożenia ludzkiego życia, ale również na pikniku czy na wyjeździe rodzinnym. Sprawdźcie, czy taka złoto-srebrna folia życia jest u Was w wyposażeniu. Sprawdźcie, czy macie dostępną maseczkę do sztucznego oddychania, bo przecież kiedy napotkacie sytuację nagłego zatrzymania krążenia i będziecie uciskali klatkę piersiową, to co jakiś czas warto by zrobić oddechy ratownicze, a dbając o własne bezpieczeństwo, trzeba by wykonać te oddechy ratownicze, zabezpieczając się taką maseczką do sztucznego oddychania.
Zerknijcie również na to, czy na wyposażeniu ratunkowym Waszego pojazdu znajduje się urządzenie, którym w sposób bezpieczny można przeciąć pasy bezpieczeństwa lub wybić szybę w pojeździe. Samo wyposażenie apteczki ratunkowej czy wyposażenie naszego samochodu w sprzęt bezpieczeństwa będziemy omawiać w osobnej części tego serwisu internetowego, na co już Was serdecznie zapraszam. W związku z tym wtedy skupimy się, jakie elementy na pewno w tej apteczce się powinny znajdować, a jakie nie. I dla porównania pokażemy Wam kilka przypadkowo kupionych apteczek pierwszej pomocy na stacji benzynowej czy w supermarkecie. Będziecie otwierać oczy ze zdziwienia, co można znaleźć w środku, a pokażę Wam, co w środku się znajdować powinno.